Miałem robić o tym filmy, a tu nagle zostałem zaatakowany przez bandę, bandę niewiernych. Przez bandę niewiernych, którzy mówią o sektach, a sami są sektą. Ich przyjemny, ciepły głos, który zaprasza was, aby i mówi wam, żebyście nie wpłacali pieniędzy Wójcikowi, żebyście odeszli od niego, że on was oszukuje, że was okłamuje. To oszust jest. To jest właśnie sekta. To oni właśnie są sektą. Z tym przyjemnym głosem, spokojnym tonem, przyjemnym głosem. Często zapraszają was i właśnie na to dajecie się nabrać. To jest pierwsza rzecz, która, która was manipuluje. Ich ciepły głos, chęć pomocy, chęć yy, powstrzymania tyrana w internecie, jakim rzekomo jestem. Ty, ale to tylko w moim przypadku, bo oni nie, nie interesują ich in, inni tyrani. Nie interesuje ich, w ogóle ich nie interesuje patologia, bo oni samo, sami są patologią. I